Tutaj Super Darmian i dzisiaj idę na mecz Honduras kontra Norwegia. Jedziemy, także e, na przyszłość, no, generalnie napiszcie, czy podoba wam się takie coś. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na dole i komentarz na dole, czy wam się to podoba, jak to oceniacie. No i cóż, jedziemy. Na stadionie. Tutaj ja. Fajnie, dobra, widzimy się na stadionie.
Second goal for Norway.
Nie ma gola! Dobra, e, na razie dwadzieścia minut meczu. E, jest dwa zero dla Norwegii, ale no było prawie trzy zero. Znaczy przy, przy stanie jeden zero padł drugi gol. E, nie został uznany, bo wcześniej był faul Norwegii. W każdym razie jest dwa zero e, dla Norwegii. I powiem szczerze, że mnie to spotkanie bardzo zaskakuje, bo spodziewałem się nudnego dominowania Norwegii, czasem jakiś strzał. A, e, a jest bardzo ciekawie, szybkie ataki Norwegii, od czasu do czasu coś też po drugiej stronie Hondurasu, więc jest naprawdę, naprawdę, naprawdę ciekawie. Okej, dobra. E, pierwsza połowa za nami. E, dwie rzeczy, które mnie zaskakują. Po pierwsze, tak jak Norwegia rozwala Honduras do przerwy, to jest po prostu no, no niespotykane. pięć do zera to jest wysoki wynik, bardzo. Bardzo wysoki wynik. E, no i samo to, że Norwegia tak jedzie, tak zmotywowana jest, to też mnie zaskakuje. A po drugie, Jak będziecie na arenie Lublin, to w, w barze jest zimny popcorn, także nie polecam. Norwegia osiem, a Honduras zero. Współczuję trochę Hondurasowi, bo grają całkiem nieźle, starają się, ale no coś, coś kurde nie wychodzi, coś kurde nie pykło. Eee, nie no, e, tak, o teraz akcja Hondurasu będzie. Nie pokażę wam jej, bo nie zdążę włączyć. O, ale atak. Sami słyszeliście, brawo za strzał, bo bardzo dobry ten strzał. O, już kontra Norwegii. To się naprawdę tyle dzieje. Dobra, rzut wolny. Będzie trzynasty gol? Może będzie. Ojej, poprzeczka. Tak, idąc na mecz nastawiałem się na trzy cztery zero dla Norwegii, a zobaczyłem dwanaście zero. Yy, bodajże siedem albo osiem goli jednego zawodnika, także to jest naprawdę szok. E, dwie czerwone kartki dla Hondurasu. Wszystkiego nie zobaczyliście, ponieważ jestem troszeczkę... nie mam za bardzo refleksu i średnio mi się to udawało wszystko nagrywać, ale mam nadzieję, że filmik wam się podobał, więc jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole i fajny komentarz. To będzie dla mnie motywacja, żeby nagrywać kolejne takie odcinki, bo naprawdę jest potencjał, żeby zrobić coś fajnego. No, to pa pa.